Cześć kochani, dzisiaj krótko podpowiadam, jak prawidłowo używać trzeciego okresu warunkowego, czyli mówiąc prościej, jak gdybać o tym, co było. I już nie wróci więcej, jak to w piosenkach śpiewano. Kochani moi, third conditional, czyli trzeci okres warunkowy lub też trzeci tryb warunkowy. Jeżeli chodzi o zastosowanie, jest bardzo przydatny wtedy, kiedy chcesz gdybać o tym, co było, czyli chcesz pokazać komuś, że gdyby ta przeszłość, powiedzmy wczorajsza sytuacja, sytuacja sprzed tam jakiegoś okresu czasu wyglądała inaczej, to wówczas również efekty tego działania z przeszłości byłyby inne. Czyli jest to przede wszystkim totalna fantazja, jest to coś, co my mamy w głowie jako jakiś scenariusz tego, co by było, gdybym ja, gdybyś ty, gdyby ktoś tam się w jakiś sposób zachował, gdyby ktoś tam coś zrobił, bo wówczas naszym zdaniem efekty byłyby lepsze, byłyby inne, byłyby jakieś. Ale to jakieś to jest, kochani moi, fantazja. Przechodząc do konkretów, struktura wygląda następująco. Mamy słówko if, czyli gdyby, jeśli, jeżeli, if. Następnie osobę. Słówko had, o którym za chwilę, ono będzie takie samo dla wszystkich osób, oraz czynność w formie past participle, czyli ta trzecia forma z tabelki lub czasownik regularny z końcówką ed. Następnie mamy osobę, would have, czyli ten nasz wyimaginowany efekt, do którego by doszło, gdyby ta sytuacja przeszła, wyglądała inaczej, a następnie również czynność w trzeciej formie z tabelki, czyli past participle, ewentualnie czasownik regularny z końcówką ed. Dobrze, wiem, że to wygląda trochę dziwacznie, przynajmniej takie dla mnie było, kiedy ja się uczyłam języka angielskiego wiele, wiele lat temu. Zupełnie nie mogłam pojąć, o co chodzi, skąd to had, skąd to would have. Więc już, kochani, podpowiadam. Kiedy gdybamy o przeszłości, to jak zapewne pamiętacie z moich poprzednich materiałów, musimy cofnąć się o -1 od momentu, o którym gdybamy. A więc jeżeli wczoraj, czyli nasze past simple, jest sytuacją, o której ja mówię, bo coś się wydarzyło, na przykład wczoraj, miesiąc temu, rok temu, to nie ma znaczenia. Ważne, że ta przeszłość jest zamknięta, to się skończyło, tak? A ja sobie na ten temat fantazjuję, to ja muszę zrobić -1 od past simple. -1 od past simple, mówiąc technicznie, to będzie past perfect, czyli <laughs> po naszemu mówiąc, że tak powiem, będzie to słówko had, które jest kluczem doświadczeń życiowych, a ponieważ te doświadczenia życiowe są w przeszłości, to my lecimy do past perfect, czyli zrobimy had done, had been, had seen i tak dalej. Czyli ja miałem gdzieś tam byte, miałam gdzieś tam doświadczane, robione coś. Natomiast wynik, do którego oczywiście nie doszło, dlatego że ja się inaczej zachowałam, więc ten mój fantazjowy, taki wygdybany, domniemany, wymarzony wynik tej przeszłej sytuacji będę określać, idąc -1 od would. Dlaczego -1 od would? Dlatego, że would to jest moje future in the past, to jest ten przyszły wynik jakiejś przeszłości. Jeżeli ja kiedyś uważałam, że ja coś będę robić, to ja mogłabym powiedzieć I thought I would be a teacher. Ja myślałam, że ja będę nauczycielem. No i faktycznie tak się stało. I've always known I would be a teacher. I've always known, czy I had always known. Ja zawsze wiedziałam, I would be a teacher, że ja będę nauczycielem. Tak samo będzie z tą dziwaczną formą would have. Dlaczego would have? Dlatego, że to jest tak zwany perfect model, czyli to jest perfekcyjny model świata, który jest niemożliwy do zrealizowania, dlatego że przeszłość jest już za nami i my możemy zmienić nasz stosunek do przeszłości, możemy wyciągać wnioski na temat przeszłości, ale samej przeszłości, tego co się wydarzyło, no nie zmienimy. Chyba że mamy jakieś magiczne moce, to dajcie mi znać, bo chętnie się o tym dowiem. Kochani moi, krótko i na temat raz jeszcze. Third conditional jest to coś, co służy nam do tego, aby gdybać o przeszłości, aby tworzyć pewne scenariusze, takie perfekcyjne scenariusze, co by mogło było się wydarzyć, gdybyśmy my byli zachowali się inaczej. Brzmi dziwacznie, ale zobaczcie na przykładach, o co dokładnie chodzi. If I had known about it, gdybym ja o tym wtedy wiedziała, na przykład wczoraj, miesiąc temu, rok temu i tak dalej, I would have helped you, to ja bym była ci wtedy pomogła. Nie wiem, czy tak by było, ale zakładam, że zrobiłabym wszystko, żeby ci pomóc. I would have helped you, czyli tworzę ten perfekcyjny model tego, co by wynikło z danej sytuacji, gdyby zachowania różnych osób w tej sytuacji byłyby inne. If I had had more time, I would have done it. Gdybym ja wtedy miała więcej czasu, to ja bym to była zrobiła. Dajmy na to, miałam w planach zrobienie czegoś, jakiegoś projektu, jakiegoś maila napisanie, ale nie wystarczyło mi czasu i dzisiaj się z tego tłumaczę. Więc mówię, if I had more time, I would have done it. Gdybym ja wtedy miała więcej czasu, to bym to zrobiła. Zauważcie, kochani moi, że słówko had w tym zdaniu się powtarza. Dlaczego? Dlatego, że pierwsze had to jest nasz klucz przeszłości, czyli to jest nasz klucz past perfect, tego perfekcyjnego modelu przeszłości, która nie nastąpiła.
A drugie had, które jest w nawiasie i które przez native speakerów często w tym akurat kontekście będzie pomijane, to jest mieć czas od have, ok? A żeby skrócić, bo jak wiecie, ja zawsze powtarzam, że skuteczna komunikacja to komunikacja konkretna i krótka, czyli keep it short and simple, trzymamy to tak, robimy to tak, aby to było krótkie i proste. To słówko had drugie tu akurat możemy pominąć. Czyli możemy powiedzieć: if I had more time, I would have done it. Gdybym ja wtedy miała więcej czasu, to ja bym była to zrobiła. Nie polecam pomijania tego na testach, kartkówkach, egzaminach, no bo tam niestety, ale bardzo tego pilnują, ale jeżeli rozmawiacie w codziennym świecie, jak najbardziej możemy to słówko w tym akurat przykładzie pominąć. No i ostatni przykład, który dla Was przygotowałam. If you had told me about it, gdybyś Ty był mi o tym wtedy powiedział, powiedziała, czego nie zrobiłeś oczywiście, I could have checked it, ja mogłabym była wtedy to sprawdzić, albo I would have checked it, to ja bym była tą informację wtedy sprawdziła. Dlaczego tutaj daję Wam i could have, i would have? Dlatego, żeby Wam pokazać, że trzeci okres warunkowy to jest nic innego, jak znowu poruszanie się w tym obszarze fantazji, czyli gdybania na temat tego, czego już nie mogę zmienić. I jeżeli chcę zmiękczyć komunikat, mogę zamiast would użyć could. Would have to jest, co ja jestem przekonana, że ja bym była zrobiła. Czyli to podkreśla, co by wynikło z tego, że ktoś by się inaczej zachował w dawnej sytuacji. A could have to jest, co ja przypuszczam, że mogłoby być, czyli zmiękczam ten komunikat. Podsumowując, kochani moi, kiedy mówisz o tym, co kiedyś mogło było się wydarzyć, ale się oczywiście nie wydarzyło i co mogłoby było z tego wyniknąć, ale nie wyniknęło, bo decyzje były oczywiście podjęte inne, używasz tak zwanego third conditional, czyli trzeciego okresu warunkowego. A ponieważ jest to gdybanie, jest to fantazja, jest to tworzenie pewnych perfekcyjnych modeli tego, jak moglibyśmy się byli wtedy zachować, co teoretycznie byłoby właściwsze, lepsze albo jakieś tam, właśnie dlatego musimy zrobić -1 od przeszłości, czyli od past simple i -1 od tego, co by z tej przeszłości wynikło, czyli z would robimy -1 do would have i powstaje nam taka oto właśnie struktura. Mam nadzieję, że jest to jasne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, kochani, wpiszcie je w komentarzach, dajcie mi znać, a bardzo chętnie je wyjaśnię. Pozdrawiam serdecznie. Bye bye!